Witajcie moi drodzy w najnowszym filmie. Dzisiaj pokażę Wam kilka nowych drobiazgów w naszym rebornowym żłobku. I przebierzemy sobie też Hanię, czyli Lulu, żeby miała e, podobne ubranko do Emilki, bo jak widzicie, Emilka jest tutaj w takim e, kompleciku z kotkiem Marii. E, wczoraj tego nie zauważyłam, jak je przebierałam, ale Lulu też ma taki komplecik, co prawda inny, ale też z kotkiem Marii. I ostatnio właśnie szukałam tego motywu właśnie wśród ubranek dla rebornów. Szukałam na Allegro. I jakieś kilka godzin później bodajże Iza, chyba Iza mi to wysłała link do sukieneczki na Allegro właśnie z kotkiem Marii. Tylko już ktoś tą sukieneczkę licytował, więc tam do końca licytacji chyba zostało pięć dni. Chwilkę trwało, zanim udało mi się tą sukieneczkę wylicytować, ale licytację wygrałam, bo naprawdę była piękna i no musiałam ją mieć. I Iza też tak właśnie napisała, że to jest sukieneczka idealna dla mnie. A ja tutaj Wam jeszcze pokażę w naszym szpitalnym łóżeczku, w szpitalnej stylizacji, coś, o czym ostatnio zapomniałam, czyli o bransoletce szpitalnej. Tutaj mają Emilka na rączce. Tutaj ma co prawda dane wypisane od poprzedniej lali, ale to nie widać właściwie, nawet na zdjęciach to też nie jest tak bardzo widoczne. Tutaj to się brzydko ułożyło. Powiem Wam, że też się zastanawiam, czy by Emilce nie wyjąć włosków i zostawić ją łysolkiem, tak jak była na początku. No ale to jeszcze zobaczymy. No i tutaj w stylizacji właśnie tej szpitalnego łóżeczka zabrakło ostatnio jednej rzeczy, czyli takiej metryczki z danymi, które zawsze są u góry w łóżeczku. Ja tutaj zrobiłam swój własny projekt takiej metryczki, bo te, które są w szpitalach, zazwyczaj są dawane przez producentów, na przykład mleka Enfamil. One są takie no niezbyt, moim zdaniem, wizualnie ciekawe. Dlatego postanowiłam stworzyć swoją taką rebornową. Ona jest dwustronna, tylko paskudnie mi się wycięła, <laughs> bo robiłam to już po ciemku zwykłymi nożyczkami zamiast normalnie gilotyną albo nożykiem introligatorskim, więc ona jest tak wycięta, jak jest wycięta. Ale wydaje mi się, że wyszła dość ładnie. Tutaj dołożyłam jeszcze takie właśnie małe zdjątko, ale nie powiem czyje.
Myślę, że tutaj fajnie domyka tą całą kompozycję. Ale żeby to nie był taki jedyny wzór, zrobiłam jeszcze dwa wzory. Co prawda nad tym najwięcej posiedziałam. Dwa pozostałe to jest właściwie taka kopia. A tutaj się nie dziwcie, czemu piszę na przykład płeć C, bo zazwyczaj w szpitalach się pisze córka albo syn. Więc nie K albo chłopiec C, tylko C jako córka. O, druga wersja to jest taka niebieska chłopięca, taka typowo właśnie chłopięca. To już tutaj robiłam te dane, po prostu skopiowałam. Tutaj, żeby ktoś nie mówił, że komuś ukradłam. To jest, o, tutaj nawet sobie swój, nie wiem, czy to będzie widać, o właśnie, może tutaj widać. Tutaj sobie nadrukowałam nazwę swojego kanału, żeby była na dole. I jak będziecie zainteresowani takimi plakietkami, to dajcie znać w komentarzach, albo udostępnię Wam plik J P G do druku. No raczej pliku do edycji Wam jeden, zresztą przypuszczam, że mało kto z Was ma Photoshopa, żeby sobie to przerobić. Ale raczej albo dam, wyślę plik J P G, albo możemy jeszcze tak zrobić, że jak ktoś będzie ode mnie coś kupował, czy jakieś ubranka, czy jakąkolwiek inną rzecz, którą sprzedaję, to mogę coś takiego dorzucić. Tylko trzeba napisać co, którą wersję. I tu jest jeszcze wersja dla dziewczynek. Taka typowa dla dziewczynek. Też na te same dane. I tutaj też ma mój podpis. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany cyfrową wersją, to wyślę Wam w pliku wiadomości prywatnej. O, może tak zrobimy i będziecie mogli sobie to samodzielnie na drukarce wydrukować. Ja to zrobiłam na drukarce laserowej, kolorowej. Fajnie to wychodzi. Jest dość wysokiej jakości wydruk, bo mam bardzo, bardzo fajną tą laserową drukareczkę, więc bardzo fajnie to wychodzi. Tutaj może tego nie widać, a widać. Ten nadruk fajnie się świeci pod światło, tak błyszczy. I to są właśnie takie trzy moje projekty. Więc jeżeli jesteście zainteresowani czymś takim, to dajcie znać w komentarzach. Ja Wam jeszcze pokażę sweterek, jaki wydziergałam ostatnio. Może go tutaj bardziej przybliżę, żeby było lepiej widać. Sweterek i czapeczka, takie w kompleciku. Coś takiego właśnie zrobiłam ostatnio dla Wojtusia. Myślę, że jest całkiem fajny i Wojtuś w nim bardzo fajnie wygląda. Robiłam to taką specjalną włóczką wielokolorową, dlatego ma rękawki w różnych odcieniach, bo nie chciałam już robić takich samych, tylko właśnie tak pokombinowałam, żeby każdy był inny i powiem Wam, że jak ubiorę Wojtusia w ten sweterek, to naprawdę wygląda fajnie, tak artystycznie, tak niestandardowo, bardzo mi się to podoba. Jeszcze tutaj pokażę Wam kocyk, który aktualnie robię.
To jest właśnie taki fajny kocyk, który wygląda, jakby był zrobiony z takich warkoczyków. A to są tak naprawdę bubble stitch przeplatane z zwykłymi słupeczkami. I to też jest z takiej właśnie wielokolorowej włóczki. Jak widzicie, to jest dopiero początek. No nie wiem, czy będzie widać całość. Oj, coś tu widać. Bo to jest, o, on będzie tak, bo to jest y, szerokość na razie, a wysokość jeszcze, no jeszcze, jeszcze trochę zostało do końca. No to jest właśnie z takiej wielokolorowej włóczki robionej. Fajnie ten kolor zmienia. Y, I kupiłam ją w Action, w galerii Gołąbkowice. Ostatnio byłam po trzecią taką włóczkę, bo stwierdziłam, że jednak dwie mogą być. Dwie włóczki to może być za mało. No to jest właśnie coś takiego. Ale się okazało, że z tego koloru była już ostatnia, więc y, mam nadzieję, że trzy kłębki mi tutaj wystarczą na całą robótkę. Jak widzicie, to jest dziewięćdziesiąt pięć procent akrylu, czyli to jest bardzo fajna, mięciutka włóczka, idealna dla dzieci. Właściwie najfajniejsze jest, jak jest sto procent akrylu, ale tutaj pięć procent tego poliestru już nie robi takiej wielkiej różnicy. No i to jest dość duży kłębek, bo to jest aż sto pięćdziesiąt gram, czyli w tym przypadku czterysta pięćdziesiąt metrów, więc to jest dość spory kłębuszek. No tutaj możecie zobaczyć, jak on fajnie wygląda. A tutaj jest taka przykładowa praca, czyli w tym przypadku to jest jakaś chyba chusta na szyję, coś takiego. Tylko z innych odcieni zrobiona, z odcieni z fioletem, bo były jeszcze no przeróżne kolory, przeróżne odcienie, w, z czerwonych przez pomarańcze właśnie, różowe, właśnie tutaj mi się ten najbardziej morski spodobał. Były jeszcze beżowe, szare, ale zdecydowanie tutaj ten kolor wybrałam. Wydaje mi się, że bardzo fajnie wygląda na, na tym kocyku i, no i myślę, że kocyk będzie naprawdę fajny, ciekawy taki na pewno. Dobra, a teraz ostatnio ktoś do mnie jeszcze pisał, e, przypuszczam, że to było jakieś dziecko, o to, że źle wymawiam słowo werniks, że wymawia się warnisz. Otóż nie, tutaj moi drodzy chciałabym Wam wyjaśnić, bo werniks to jest substancja, którą od dawna używa się w malarstwie i to jest taki odczynnik do zabezpieczania farb przed blaknięciem, przed uszkodzeniem mechanicznym, przed pękaniem. No po prostu zabezpiecza i tutaj w tym przypadku mam akurat matowy, matowi powierzchnię tej farby. No i taki sam jest właśnie, znaczy może nie dokładnie ten sam, to jest troszeczkę inny, ale ma ten sam cel. Werniks używany jest właśnie w reborningu do nadawania tej strukturki i zabezpieczaniu farb. Ta też farba bardzo fajnie robi struktury na obrazach. O, tutaj akurat werniks do akrylowych farb malarskich, zresztą do olejnych też się nadaje. On jest taki bardzo rzadki. O, właśnie tutaj widać. On jest tutaj nieco inny niż ten e, używany w reborningu z firmy e, bodajże Genesis, czy Genesis, nie wiem akurat z jakiego to jest języka, czy to jest Genesis e, amerykański, czy jakiś może Genesis hiszpański, ale mniejsza o to. I ten używany w reborningu jest taki mm, trochę bardziej jak guma, on jest taki gęsty, jego, jego trzeba porządnie wymieszać, a ten używany do obrazów jest rzadki, więc no też trzeba wiedzieć, którego użyć. O, tutaj Wam pokażę taki przykładowy obraz właśnie zabezpieczony tym. To jest mój autoportret, który malowałam na studiach na zaliczenie. Właśnie mieliśmy na semestr zaliczenie z autoportretu, to bodajże było na pierwszym roku, więc on nie jest taki, jaki miał być, bo malowałam go w nocy na kolanie, wiadomo jak studenci, wróciłam z imprezy i wtedy zabrałam się za malowanie, więc <laughs> no i tak powiem Wam, że wyszło dobrze jak po studenckiej imprezie. O, widzicie, tutaj też ma taką strukturkę nadaną, zmatowioną i dzięki temu ten obraz od wielu lat ani nie blaknie, nic się z nim nie dzieje, farby nie kruszeją i jest naprawdę fajnie, fajnie dobrze zabezpieczony. Więc już myślę, że wiecie, czym jest werniks i, i że wymawia się to faktycznie werniks, a nie warnisz, jak wymawiają to niektóre artystki. No niestety błędnie, ale to akurat jest taki mały szczegół, więc to tylko w ramach ciekawostki chciałam Wam pokazać. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać Wojtusia śpiącego w foteliku. Tutaj jest przykryty kocykiem, właściwie on cały śpi owinięty w tym kocyku, z króliczkami dwoma Piterami. Tutaj pokażę Wam, jaką mu zawieszkę ostatnio zrobiłam z koralików. Taka zwykła. Zrobienie jej, nie wiem, zajęło mi może dziesięć minut. Ale chciałam właśnie takie coś, coś takiego zwykłego mieć właśnie dla lalek. I dlatego mnie, powiem Wam szczerze, to dziwi, bo niektórzy, z tego co widziałam w internecie, niektórzy takie zawieszki sprzedają po czterdzieści, po pięćdziesiąt złotych nawet. A za koraliki, które użyłam do zrobienia tej zawieszki, zapłaciłam chyba trzy złote za całą paczkę, a tutaj użyłam tych koralików jedną dwudziestą na pewno z tego, co jest w opakowaniu. No i te szare też, też jest ich dość sporo w pudełku i też chyba zapłaciłam za nie coś około dwóch, trzech złotych, więc tutaj użyłam zaledwie kilka z tych. No jedynie co to najdroższa jest tutaj ta przypinka, bo ona kosztuje coś koło pięciu, sześciu złotych. No i sznureczek to wiadomo, to już są grosze. A jeszcze tu w ramach ciekawostki pokażę Wam taką, którą zrobiłam ostatnio dla Hani.
To nie wiem, czy to dobrze widać, to jest właśnie coś takiego, też zestaw do zrobienia właściwie bransoletki, bo to było do zrobienia bransoletki, kosztował coś koło czterech złotych. A ja tutaj po prostu dołożyłam jeszcze przypinkę i zrobiłam taką zawieszkę dla Hani, bo ma dużo takich właśnie fajnych ubranek w takich kolorach, więc myślę, że coś takiego będzie fajne. A do Hani, jak Wam już pewnie kiedyś mówiłam, albo i nie mówiłam, chyba nie mówiłam, nie lubię używać smoczków, przynajmniej do buzi, bo zasłaniają jej tą śliczną buźkę, a bardzo jest mi szkoda zasłaniać tego pięknego buziaka i moim zdaniem dużo lepiej wygląda bez smoczka. Zresztą Wojtuś tak samo. I dlatego też od pewnego czasu po prostu przestałam już kupować te smoczki, bo mam ich no ponad dwieście siedemdziesiąt, więc naprawdę mega dużo. I uznałam, że więcej mi po prostu już nie potrzeba, a używam ich teraz no dużo, dużo, dużo rzadziej niż wcześniej. A tu jeszcze w ramach ciekawostki chciałam Wam pokazać moją laleczkę z dzieciństwa. Ona chyba nie miała imienia, bo ja rzadko imiona lalkom dawałam. Tutaj te oczka się może lekko popsuły i nie zamykają się, ni nie otwierają wtedy w takich pozycjach, jakby się chciało. <laughs> Ale no nie dziwmy się, ta lalka już ma trochę lat. Ona była kupiona bodajże w osiemdziesiątym pierwszym roku jeszcze w N R D. Myślałam wcześniej, że kupiła ją moja babcia, ale właśnie dzisiaj z mamą o tym rozmawiałam i mówi, i mama mówiła, że to ona kupiła w Berlinie Wschodnim za połowę swojej pensji, którą wtedy zarabiała. Więc no to taka cena dość solidna jak za taką lalę. Zresztą wtedy to była mega lala, zresztą do dzisiaj ona jest naprawdę, no moim zdaniem jest bardzo ładna, jak na tamte czasy. W Polsce nie było takich ładnych rzeczy wtedy. A tutaj, jak widzicie, ona jest w całkiem dobrym stanie. Co prawda niewiele jej tutaj widać, bo ją tu pozakrywałam, ale może ściągniemy jej tutaj tą czapeczkę, żeby ją było lepiej widać, bo ja ją tutaj umyłam, ubrałam. Ona już niestety trochę przeszła w życiu, bo jak widzicie, ja tutaj jej jedną rzęsę obcięłam, jej usta malowałam. A może ją położę, będzie lepiej to widać. I tak, te usta jej właśnie malowałam. Dzisiaj to z, zmywałam z niej, bo to jeszcze zostało od dzieciństwa. E, tutaj ona ma taki korpusik właśnie materiałowy, jak reborniątka. No właściwie cena jak na tamte czasy to była taka jak za reborniątka dzisiaj, więc można powiedzieć, że to taki prototyp reborna <laughs> moich czasów. Ale powiem Wam, że ja z tą lalką się nie rozstawałam w dzieciństwie. Ja z nią wszędzie chodziłam.
No wiadomo, jak do szkoły poszłam, to już takiej ze sobą nie nosiłam, ale też jak z koleżankami bawiły, bawiłyśmy się na podwórku, to właśnie miałam wózek dla lalek wtedy i właśnie z tym wózkiem sobie spacerowałyśmy po podwórku, a w domu ciągle się nią bawiłam, no to ona tutaj ma sznurek, jak reborny mają tu trytytki, ona ma tu sznurek i nieraz właśnie podczas zabawy ten sznurek mi się poluzował i urwała jej się głowa. I wtedy z płaczem leciałam właśnie, albo zależy kto był bliżej, czy mama, czy jakaś sąsiadka, czy któraś z cioć, więc szybko leciałam, żeby mi ktoś tą głowę naprawił i wtedy mogłam bawić się dalej. Ale to tak w ramach ciekawostki pokazałam Wam moją lalę sprzed lat. I też co ciekawe, ja nigdy lalkom nie dawałam imion. Mieliśmy zawsze koty w domu i zawsze wszystkie koty miały u nas imiona, a lalkom no nigdy nie dawaliśmy imion, nigdy nie przypominam sobie, żebym którąś lalkę jakoś nazwała. Raz jedną chyba nazwałam Amelka, ale, ale to był chyba no, wyjątek, bo innych imion lalkowych powiem Wam, że nie pamiętam. O, tu już możecie zobaczyć Hanię w kokoniku. E, właściwie to jest kokonik poduszka, bo w ciągu dnia ta podusia zazwyczaj służy właśnie jak tak, jako taki kokon, a w nocy ja po prostu na niej śpię, bo dla mnie ona jest mega wygodna i ja się już tak przyzwyczaiłam do niej, że ciężko mi bez niej zasnąć. Zwłaszcza dla mojego chorego kręgosłupa jest rewelacyjna, super się na tym śpi, więc z czystym sumieniem mogę ją polecić nawet nie tylko kobietom w ciąży, bo wiadomo, w ciąży się super na tym śpi, ale też z, problemie, z problemami z kręgosłupem jest naprawdę bardzo przydatna i fajnie tutaj tą postawę koryguje i w, w czasie... No i po takiej nocy naprawdę plecy mnie mniej bolą. Dobra, tutaj może zabierzemy Hani tą laleczkę, z którą sobie akurat spała. Położymy ją tutaj wyżej. Zabierzemy jej smoczek, bo tutaj też miała włożony smoczuś. I tak, tak jak mówiłam, przygotowałam dla niej ubranko z kotkiem Marii. To jest po poprzedniej mojej lali wdzianko, ale ono jest tak cudne, że nie chciałam go sprzedawać ani nikomu oddawać, bo jest no, przepiękne, nie potrafiłabym się z nim rozstać. Więc na razie sobie go odłożymy i rozbierzemy tutaj Haniulkę. Hania jest dużo większa od tych moich małych reborniątek. Zresztą widzieliście to na początkowym zdjęciu. Pokażę Wam jeszcze kilka zdjęć z ostatnich sesji na końcu tego filmu.
I na końcu też Wam wrzucę rzeczy, które aktualnie sprzedaję, czyli wózek bliźniaczy dla lalek, takie łóżeczko do sesji zdjęciowych, które Wam kiedyś pokazywałam, więc myślę, że jeżeli ktoś z Was był zainteresowany, to może dać mi znać. Wiadomo, że osoby z grupy mają pierwszeństwo na zakup takich rzeczy. I od razu mówię, że nie oddaję ubranek. Już kilka osób mnie o to pytało. Miałam, faktycznie miałam oddać część ubranek, ale jak się okazało, niektórzy się zaczęli czepiać, że jednych faworyzuję, dlaczego jednym oddaję, że to nie fair w stosunku do innych moich fanów, że nie powinnam tak robić, no i tak dalej, i tak dalej. Więc żeby tutaj się nikomu, żadnym dzieciakom i żadnym hejtom nie narażać, po prostu stwierdziłam, że nie będę ubranek oddawać nikomu. Jak coś, to właśnie sprzedam, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to sobie kupi, ale na razie nie sprzedaję nic i nie oddaję nic. Jeżeli będę robiła konkurs, to też na pewno nie będę dawać żadnych z moich ubranek, bo za bardzo jestem do nich przywiązana. Właśnie zastanawiałam się nad tym quizem, o którym Wam e, chyba w przedostatnim filmie wspominałam. Właśnie z takiej wiedzy z moich filmików. I może ten quiz zrobiłabym z okazji pięćdziesiątego odcinka, który zbliża się wielkimi krokami. Ale to jeszcze zobaczymy. I wtedy myślę, że wybrałabym jakieś fajne nagrody. Oczywiście uprzedzam, że nagrody wybieram ja sama. I nie życzę sobie, żeby mi po prostu ktoś dyktował, co mam kupić na nagrodę. Bo to jest troszeczkę, no naprawdę przegięcie ze strony niektórych, a już się zdarzało, że mi niektórzy pisali, że co chcą dostać, jak wygrają. <laughs> Więc no, sorry, dla mnie to jest troszkę przesada. No i wiadomo, tak jak mówiłam, będzie też jeden większy konkurs, ale to już za, no myślę, że za długi czas. I do wygrania wtedy będzie laleczka Reborn. Jeszcze do mnie nie dotarła, bo jak wiecie, są granice zamknięte, a ona idzie z Ukrainy, gdzie Ukraina po prostu nie wypuszcza żadnych przesyłek teraz. Niestety, wszystko stoi. Więc no troszeczkę też ja poczekam na nią. I tak jak mówię, właśnie ona będzie wtedy do wygrania. No albo ona, albo inna. No jeszcze zobaczymy, czy ona mi się tak spodoba, że ją postanowię zostawić. Ale to jest kwestia, myślę, dwóch czy trzech lat, zanim ten konkurs się odbędzie.
I zasady pewnie będą takie same jak przy ostatnim konkursie z okazji stu subskrypcji. Ten sam regulamin myślę, że będzie. No i wtedy zmieni się nagroda i myślę, że tutaj na, z okazji pięćdziesiątego odcinka też będą te same, będzie obowiązywał ten sam regulamin, a nagroda już będzie indywidualna i wygrywać będzie też tylko jedna osoba. Też przez to, że przesyłki są dość drogie i jak miałam ostatnio wysłać właśnie trzem zwycięzcom nagrody, no kosztowało mnie to za same przesyłki ponad sześćdziesiąt złotych, więc nie jest to mało, a jeżeli by tą nagrodę miała dostać jedna osoba, to byłaby ta nagroda znacznie okazalsza. No i też większa na pewno o tą pulę, którą przeznaczyłam na przesyłki paczek dla pozostałych dwóch miejsc. Zresztą pytałam Was o to, jak wolicie, w jakim systemie, ale na to nikt nie odpowiedział, więc stwierdziłam, że zrobię tak, jak wcześniej myślałam, czyli po prostu nagroda będzie jedna. O, jak widzicie, Hanusia jest już gotowa w swoim ubranku z kotkiem Marii. Jeszcze i tutaj dołożymy Emilkę. O, i będą sobie mogły tutaj razem leżeć dwie kociary. Tutaj muszę ją w miarę ładnie ułożyć, żeby to nie wyglądało tak masakrycznie, jak zwykłe, zwykle rzucone, zwykłe rzucone laleczki, tylko jakoś tutaj postaram się to w miarę fajnie ułożyć. Nie wiem, czy one mi się tu... O! Obie zmieszczą. Wyżej Hanie zrobimy tak na boczku. Teraz troszkę się jej buźkę zasłania, ale to nic. Myślę, że i tak wyglądają dość, dość fajnie. O, i w ten oto sposób dobrnęliśmy już do końca filmu. Tak jak widzicie, macie tu moje dwie kociary. Jak przyjdzie nowa sukieneczka, to na pewno ubiorę w nią Hanię, bo to jest w rozmiarze pięćdziesiąt sześć, więc też zobaczycie kolejnego kotka w moim rebornowym żłobku. O, i jeszcze, jeszcze na koniec zobaczycie rzeczy, o których Wam mówiłam, które aktualnie sprzedaję, a komuś mogą się przydać. A laleczka, którą pokazywałam w ostatnim filmie, sprzedała się na drugi dzień. Już, już chwilę jest u swojej mamusi, więc mam nadzieję, że jest z niej zadowolona. A my tymczasem żegnamy się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!